I już mogę z tej strony Landy, to dzisiaj ze mną Proszek.
Siemanko.
I dzisiaj nagrywamy Minecraft Miasto.
Miasto, tak.
Mieszkamy w mieście.
Zostawcie łapkę w górę, żebyśmy mieli...
I Proszek chciał powiedzieć, że jak zostawicie łapkę w górę, to dostaniemy sto złotych na tym serwerze, bo to jest...
Jedna łapka w górę to sto złotych.
Nie skacz po ulicy, bo zaraz coś, coś przyjedzie. Trzeba lewo, prawo, lewo. Nic nie jedzie, przechodzimy przez pasy. To jest nasz dom, co jest w trakcie budowy. Możemy wam go chyba pokazać, bo budowniczy przed nagraniem nam zezwolił na to.
Nam.
Tu mamy magazyn, nie, garaż.
Garaż.
Tu już mamy ulek, które będziemy musieli postawić na podwórku dzisiaj. Narzędzia już nam dali.
Mm, tutaj mamy.
I na razie śpimy. Tutaj nie wolno wchodzić, bo tutaj jeszcze się można zawalić szkło. Można też się przymocować.
Mm.
Tu będzie kuchnia, ale póki co my tu śpimy.
Nam.
I tam jest odgrodzony mój pokój, bo tam będę mieć z Piotrusiem pokój. I będzie wejście na górę. Tylko dali, mamy telewizję, która jest zacięta, będziemy musieli kupić porządną.
Z Kasią, czy z naszym kotem.
Tak naprawdę to jest obraz, który ma zastępować telewizję na razie.
No to jest, no, a potem dopiero się zacznie na przykład może auto.
I będziemy mogli kupić za te pieniądze, co nam zostawicie łapkę w górę i będziemy musieli również znaleźć własną pracę.
No i może, będzie, może kupimy auto jakieś.
Jedyne co mamy to tylko jedzenie, bo by, byliśmy na zakupach. O, i tu jest nasz ogródek. O, tutaj patyki jeszcze leżą, co niektóre, na przykład tutaj.
Tylko tutaj trzeba podpalić, żeby...
To jest kubka patyków i będziemy musieli zapalić, żeby tu wszystko ogarnąć.
No. A zapalniczkę to się później kupi, nie?
No, zapalniczkę kupi, bo to z grosze dosłownie, jak będziemy mieli.
Tak.
Więc pięć łapek w górę to kolejny odcinek i przy okazji pięćset złotych na serwerze.
Mm, więc...
Lewy, prawy, lewy. Tu jest kino, tam jest sklep. Tu o, który jest jeszcze zamknięty, bo my jesteśmy przed otwarciem tego miasta.
Ciastami!
Po prostu
Ciastami zamknięty. Uuu.
pozdro. Jeśli będziemy mogli, to będziemy mogli zejść. To jakiś beacon, pozdro.
No. Beacon.
Tak będzie... Piotruś, nie wchodź tam, to jest zakazane. Jak będziemy...
To jakaś tabliczka.
Jak będziemy mia... O!
R I P.
Ktoś tu umarł.
No.
To jest smutek.
O, hotel.
Hotel?
Ja mogę tutaj na razie mieszkać, bo nasz dom jest w budowie.
No tu na razie mieszkamy. Nie, ale nie mieszkamy, tylko tu pracujemy, bo tam mieszkamy u nas w domu, bo już mamy tam łóżka.
Idzie.
A o, łóżka to najważniejsza rzecz. No i właśnie o łóżek nie mowa.
A sobie wezmę i ten...
Trzeba, chodź spać. Nie ma czasu na bierzenie itemków, chodź spać. A jakie tam masz itemki?
Mm, na przykład jedzenie surowe.
Ale jedzenie to my mamy tutaj ciasteczka, chleb, byliśmy w piekar-, w piekarni byliśmy w innym mieście.
Ja po drodze biegam. Nikt nie idzie, to po drodze biegam.
Co to jest? Jak, zaraz zobaczymy, jakaś kawiarenka może.
Chociaż...
To tutaj będziemy...
Nie, bo to jest jakieś ciasto, nie?
To będziemy mieli czas na pracowanie tu.
Więc... Zwiedzanie.
O!
No, no i to...
Tu jest też szkło, które może się zawalić w każdym momencie, bo jest odgrodzone.
Na górę.
Zagro... No nie.
I to tylko chyba jedyna propozycja, przez którą możemy przejść. Dobrze. Cyk, przechodzimy tutaj. Tu będzie blat. W sumie jeszcze nie wiadomo, bo na, na początku będziemy...
A śpię tu.
Na początku będziemy meble do kuchni, żebyśmy mogli sobie upiec ciasta lub coś ten tego, bo to jest nasze jedyne jedzenie, które mamy przy sobie.
A śpię gość. Hmm.
I zobaczymy. O, i tu mogliśmy też przejść, ale spoko. Bo tam jest garaż na auto, więc jak będzie dziesięć łapek w górę i już wszystko skończymy, to już będę mieć auto.
Auto to tysiąc dolców, więc
No, coś tam bardzo się przyda.
na auto, na auto.
Dwa, a jak będzie dwadzieścia łapek w górę, jak się wszystko podsumuje, to Piotr będzie mieć też auto.
Uuu, no.
Będziemy mogli sobie jeździć. Tutaj jakaś... To jest kawiarenka jakaś. To my będziemy tu pracować. Jak już otworzą to wszystko.
I w sumie blisko domu.
No bardzo blisko. Albo sklep w sklepie na przykład też blisko.
A na razie zamknięte ciastami. To się
A chodź zobaczymy, jak jest tu w kinie.
nie?
Jak to jeszcze budują.
Może, nie wiem, czy...
I to mamy tylko my zezwolenie na tu wejście, więc dlatego nie ma tu ludzi w ogóle.
Tylko że my nagrywamy, więc dlatego mam pozwolenie.
Tak, i tu mamy kino, prawda?
Czy się tutaj popsułem?
Tak, tu kino jest. Więc tu przyjdziemy kiedyś, prawda, proszek?
Na razie nie ma żadnych bajek.
I tutaj co my tu mamy? Co to jest?
Kasa tak ceni.
Popcorn tu sprzedają.
Mm?
No ale na razie nie ma popcornu, bo tu nic nie ma. Nie oszukujmy się.
Mm.
Po prostu tam jest dom zaczęty, bo już był opuszczony, to go troszkę odnowiliśmy.
O, zegarek.
Robotnicy.
To jest... Ej, zegarek.
Robotnicy tutaj nam zaczęli budować, bo nasz dom to jest włączony razem z tym miastem.
Pozwoli. Mm?
I, i ogólnie to jest część miasta, dlatego już tu budowniczy i ja musiałem ich zapłacić.
Idziemy na tu na górę? Idziemy tu na górę?
Musiałem zapłacić.
Ej, częściej idziemy na samą górę.
Musiałem tu zapłacić i żebyśmy mieli pieniądze, musiałem pracować w innym mieście, gdzie na początku byliśmy.
Na sorki. Ale tam...
Dobra, teraz zaraz nie widzę, <laughs> wychodzimy.
<laughs>
<laughs> To ty miałeś T N T w łapie?
Nie.
Jo!
Nie ma, popatrz.
O Boże, ja już myślałam, że tak ty z T N T skoczyłeś w ręce. W ogóle podwiedzamy ten świat. Dokładnie to miasto, co jeszcze... Tu wszystko skończone, tylko... Bo burmistrz musiał tu nieźle zapłacić i ogółem budowników tu było strasznie dużo, więc to miesiąc budował. My planowaliśmy się tu od początku przenieść.
Koszykówka.
To jest, to jest, myśleliśmy tu się przeprowadzić z Minecraft życie.
Koszykówka.
No, to koszykówka będzie, będziemy mogli sobie grać. W ogóle my się tu przeprowadziliśmy z Minecraft życie, jak mieliśmy, pamiętacie?
Plac zabaw.
To robią tu ciasta.
Ej, to na pewno.
Może te budowniczy jacy są głupi, nie oszukujmy się. O, plac zabaw, pobawimy się z proszkiem.
Tylko jest zablokowane chyba. O, są furtki, ho.
Są furtki?
No, są furtki.
Czy tam jest człowiek? Nie, koń tam jakiś jest, pozdro.
Huśtawka.
Kiedy?
Tańczymy.
<laughs> Tańczymy labalu.
To jest podejrzane. Paki parkour, to trzeba robić parkour, czekaj, patrz. Tu się skacze. Tu! A? A widzisz? Ta sto osiemdziesiąt. Kurde. To są drabinki, tu są drabinki. No weźcie. Hi.
Też weszłem. A ty idziesz na samą górę, czy nie? Hi.
Ja już nie mogę wyżej.
Hi.
Czekaj, parkuruła, nie możemy stąd wyjść. Wal się ziomu.
Możemy. Pa.
No deszcz pada, szybko na chatę, szybko na chatę. Szkoda, że nie mamy auta, byśmy sobie szybko pojechali. Szybko przez ławki, szybko uciekam. Szybko, Piotruś.
A ja nie zdążę.
Zdążysz. Tam on się biegnie, widzisz mnie. O, jakieś kwiatki tu są. Ła, szybko. Zaraz zmokniemy. Przeziębimy się.
Ja zmoknie, mam to gdzieś, bo ja nie zdążę. Bo tutaj mnie wszystko blokuje. Ja będę biegał po drodze, bo na drodze nic nie ma.
<laughs> W sumie na razie nic nie jeździ. O kurde, w tą stronę poszliśmy. To widzimy się, jak już znajdziemy dom. Chodź. No i teraz już wróciliśmy. Ojejciu. Ojejciu, jejciu. Szybko, szybko.
Po drodze, bo tu nic nie jeździ, nic, nic kompletnie tutaj nie ma.
Szybko, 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 szybko. Chodź tędy przez ogródek. A bo ty w sumie, bo na razie tam jest tylko dach. Gdzie ty jesteś? To tu na razie mamy tylko dach nad głową.
Ja już mam. Ja nie mam.
Tam nie wychodź! Bo tutaj w domu nie ma dachu.
Muszę... Ale ja będę w łóżku.
<laughs>
W łóżku, w łóżku.
Szybko, szybko.
Dobra. Jestem tutaj ten.
Łóżko nam zaraz zmokną. O kur... Siadnę, żeby mi nie nakapało.
No to słyszę.
A poza. Kiedy ten deszcz się skończy? Już się zrobił, chyba fajna. No, fajna pogoda już się zrobiła. Ała, proszek!
Po blacie biegam.
Przestać.
A to szkło to co?
No, ale to się może zawalić, dlatego jest odgród.
Ja uciekam.
Już łamiemy reguły? Co? Zobaczymy, jak tam jest w budowie mój pokój chyba, albo twój, ja nie wiem.
To, nie wiem też.
Chodź.
Tak.
Nie, tam się nie da, bo tam jest zamknięte.
No to jak?
A potem tak naokoło pójdziemy, bo może tam jest coś zapomnięte, pominięte w budowie. Od tyłu domu. Kradniemy się nielegalnie, pozdro. Chlebek, bo jeszcze chlebka nie jadłem, tylko ciasteczka jem. Bo ciasteczka są dobre.
Ja tutaj z chlebekiem.
O, jest!
Poczekaj, poczekaj.
Proszę, jak tu można przejść.
Poczekaj, poczekaj.
Jest tu można przejść. To jest ta taśma, czekaj, żeby nas nikt nie zauważył, bo... Wow! Jest łóżko nawet.
O, niebieskie.
A tu są schody na zepsutą górę.
No.
Jej, teraz możemy sobie skakać po tutaj na górze. Spadamy na drzewo.
Ała.
Pozdro, proszek spadł. No już zauważył ten jest.
No fajny ten pokój.
Piotruś, zobacz, czego nie zauważyłeś.
Jak to jest mój pokój, bo ty będziesz mieć chyba zielony, tak?
Co to jest? Coś jak...
Ty będziesz mieć chyba jasno-zielony.
Nie wiem. Nie wiem. Chciałam taki, więc...
No to będziesz mieć, to to będzie mój. Tu już mam pomysł, że tu będę mieć biurko. Czekaj, proszę, idę do ciebie.
Co to jest? To jest jakaś fabryka tych.
Horusów? Czy coś takiego, o co ci chodzi, ziom? Jesteś raperem czy youtuberem? Bo ja jestem youtuberem.
Nie wiem, to jest... Ale to, to jest... To jest metro.
Gdzie ty metro widzisz?
To jest metro. To jest okno. Metro.
Łe, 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 gdzie ty jesteś? A tam widzę twój nick.
Łe, metro.
Nick, nick, nick. Metro?
No to jest metro.
Szkoda, że jeszcze nic tu nie jeździ, bo mi się przejechał, zobaczył, gdzie to...
Też. No, popatrz metro.
Gdzie... Wow.
Patrz metro.
Pozdro.
Gdzie miał jeszcze jest?
Co to? Się buduje.
McDonald!
Gdzie? No bo rzeczywiście McDonald's, tylko tam nic nie będzie, nie? Pozdro.
Zobaczymy.
Tam nic nie będzie, mogę się założyć.
Co?
Bo to jest wszystko zamknięte. Napad! Ręce do góry. Nie no, nie będziemy grzebać. Ziomu, kotlecików be... na kotleciki będziesz się walił.
To co? To, to są jakieś potki? Nie.
Oni, <laughs> oni, oni tak robią tłuszcz. Co? Słyszałem jakąś żywą istotę? Słyszałem tu jakiegoś robotnika?
Też.
Jest robotnik!
Uuu!
On to chyba dobudowywuje. Wow, pozdro.
Co to jest?
Pozdro, ziomu. On tam, patrz, on tam idzie robić.
Komputerowe! Oskar! Laptop!
On tu buduje.
Ja sobie pogram w laptop! W Minecrafta!
W Minecrafta tam grać? To do pracy.
<laughs>
Tutaj nie ma Minecrafta zgranego.
Już sobie zgrałem.
<laughs> Co?
No zgrałem! Gry pograj sobie!
Tak szybko się nie zgrywa. Najpierw się musi zgrywać i zgrywać z pół godzinki.
Zgrywa się. No zgrywa się.
W następnym odcinku pogramy w Minecrafta. Może u nas w domu, jak będzie bardzo dużo łapek w górę. Bo jak będzie dziesięć łapek w górę pod tym odcineczkiem, to...
A tutaj coś jest? Potki!
Potki?
Potki.
Potki.
Zepsucia. Ja mam potkę zepsucia, co to daje? Ała, wiem!
Nie no, tego się nie wolno napić, bo to jest jakieś zatrute. Bo to, Piotr, bo to jest, bo to miasto jest opuszczone i teraz odnawiają. Bo to jest stare rzeczy. Jak znajdziesz coś w skrzynce, to znaczy, że to jest zgniłe albo stare. Kumasz? Na przykład te ciasto już mogło być po terminie kompletnie.
A. Więc ja je psuję.
Fuj. <laughs> Psujemy je. Fujka.
Bo pewnie ktoś po nim jechał.
Fujka. <laughs> Zginął proszek.
Robi.
Dobra, proszek już, już biegnie.
Biegnę, biegnę, biegnę.
O, tu już jest proszek. Bierz.
O, buteleczka, może... Woda, woda, woda.
Woda szybko. Nie tam woda była, ale tam po terminie. No się robi szybko!
Tak, nie.
Biegniemy do domu.
Może w domu będzie woda się lała.
Czemu to jest metr? Jeżeli koło naszego domku jest metro, to będziemy mogli przyjechać kiedyś takim... O, wie, wiem już, gdzie się idzie, tu. Ja już znam to miasto, lol.
Też.
Już się przyzwyczaj, żeby nie biegać po ulicy, bo...
Tutaj.
Bo niedługo już będzie trzeba się odzwyczaić, bo będą auta jeździły. A ty będziesz, nie będziesz chyba chciał być takim plackiem przyjechanym, co?
Mm, mhm.
Pozdro, drodzy widzowie, jeśli to oglądacie. Pozdrawiam wszystkich was. I tak jak pozdrawiam, możecie zostawić łapkę. Rzeczywiście tu zabiera... Zab... Drzwiami się w ogóle walłem.
Też. Też się nie zbija. O, zbija.
Muszę śpieć w tym samym czasie w łóżku.
Dawaj śpi.
Śpię. Te łóżka, te łóżka są w ogóle jakieś duże. Albo mi po prostu grubi jesteśmy od tych ciasteczek.
Dlaczego?
Była, to są na dwie osoby.
<laughs>
Piotr, proszę, proszę, mamy fazę. Musisz, musisz wyjść. Widzicie, proszę, wspiął się na tą taśmę. Złaź tej taśmy.
Dobra, ja, ja oglądam Kasię.
Ciebie coś walło, że... To jest, to, to jest tylko obraz. Jeśli chcesz, żeby był telewizor, to niech... Uwaga! Piotruś, poproś o łapki w górę jakoś.
To nie widzowie zostawią. Widzowie zostawcie, nie wiem, piętnaście łapek w górę, to będziemy bardzo wdzięczni.
Wiesz, że to nie jest niemożliwe.
A może będzie?
Nie będzie.
Będzie, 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 będzie.
Nie, nie! Nawet pod piosenką to już zazginę. <laughs> Proszę, kto wa... Dywan rozwala, no typ jeden.
Ej, ale tutaj nie, <laughs> nie można nie złapać.
No właśnie, właśnie dlatego, bo to jest prawdziwy świat, a nie Minecraft.
Ja sobie usiądę. Tak. Tak. Tak.
Czekaj, może jakiś, może obraz zmienimy. Połóż tam. Połóż! Połóż!
A wiesz, że ty to, że przyjść, no ja nie mam. Bo jak się przy, to nic nie wylatuje.
Aha, pozdro. Jeden? Dobra.
Widzowie, jednak wypadł.
Wypadł nam.
Wypadł nam. Nie no, pozdro.
Po co wieszasz firanki?
No nie ma? Ja firankę powiesiłem.
Proszek już ma. No dawaj, kładź.
No Boże. O, wleciał.
Kasia, nie, to już przereklamowane. To już było. No co ty postawiasz te firanki? No Kasia już przereklamowana. O!
O!
Królestwo e, Melchiora.
<laughs>
Film pod tytułem Królestwo Melchiora. I ty mały jesteś taki. Ej, <laughs> ej, ej!
Ej, bo ja siedzę.
Zmierzysz się! <laughs> Jak będziemy mieli metrów, żeby mierzyć się, to za łapki w górę oczywiście. Ja, ja.
dziewięćdziesiąt osiem łapek w górę to jeden metr.
<laughs>
To jeden metr dla plos, dla, dla Laniego.
Dam ciebie. Kus, kusnij. Znaczy usiądź. Usiądź. Siadaj, o, patrz. No co wchodzisz na górę?
<laughs>
<laughs> Tak będziesz malutki. Co? <laughs> Jaki malutki.
Nie, ja nie jestem.
No, no, dobra. To, to, to jedna łapka. Sto łapek w górę, to o metr wyższy proszek będzie.
<laughs>
Nie psuj kanapy! To jesteś na mnie zły, to się na mnie wyżyj, a nie na kanapie.
O, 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 o.
Kanapę bijemy.
No daj mi... <laughs>
Kokonik do bicia kiedyś może kupimy, jak będzie dużo łapek w górę.
Sorry, ja chciałam bić kanapę tylko.
Pada deszcz, ale jest zebranie, bo zaraz będzie wielkie otwarcie tego miasta.
Miasta. Wszystkich rzeczy. Nie, nie zamykamy, mamy to gdzieś.
Już jest dużo ludzi, jak widzicie.
O!
Zebrali się tu na otwarcie miasta, bo my jesteśmy tutaj ważnymi, a burmistrza, burmistrzowa zachorowała, więc ja to ogłoszę. Drodzy państwo i drodzy panowie, otwieramy tę miasto, lecz ten dom jeszcze nie jest w trakcie, jest w trakcie budowy, więc jest zakazany do wejścia, bo on będzie nas...
Otwieramy. Do nasz pracownik tam pracuje.
Był, jest i będzie zamknięty, kumacie?
Już ktoś jest w sklepie, ja tam pójdę mu sprzedać jed- parę obrazek.
Nie sprawdzałem.
<laughs> No, będę sprzedawał w sklepie.
<laughs> Zarobek i krzesiwo.
Nie wiem chyba.
Dzień dobry. <laughs> Poproszę obraz za dwa ciasteczka.
Bo ci co? Obraz, dobra.
Dwa ciasteczka na to ci dam. O, masz jeszcze więcej. Ciasteczek. Daj jeszcze drugi za to obraz. <laughs> Daj za to drugi obraz za to tak kupił. Dałem.
Masz dużo.
O, zobaczcie, mam dziesięć obrazów. Idę do domu się pochwalić Piotrusiowi. To już kończymy ten odcineczek z żywą krwią i, pasz i pastą.
Widzowie, jutro będzie, zarobimy dwa tysiące złotych, bo no, bo wy zostawicie.
Zarobimy. Zarobimy. Około, spróbujemy. To żegnamy się. Pa, pa. Na razie, cześć, się ze mną Proszek.
Papa! Zostawcie suba, łapkę w górę, a my się żegnamy.
To pa, pa, na razie i cześć!